Zawsze nagrywałem na najlepsze, nie wiem czemu. <laughs> Dobra, chyba... Znaczy już, możemy zaczynać. Witamy was w kolejnym odcinku z G T A Online.
Aha.
Dzisiaj kolejna część...
Siema, siema, siema.
Właśnie, dzisiaj ze mną Tarzan i Krzywy Kulfon. <laughs> Stara ekipa. Yy, dzisiaj kolejna walka o przetrwanie.
Stara to jest dupa, bo nie ma zębów.
Yy, przetrwanie na Legion Square. A więc zapraszamy was do miłego oglądania.
Siema!
A i zapraszam was na naszego Elixa.
<laughs>
Dobra, to, to kiedy indziej tam. Teraz takie rzeczy tutaj nie promuj. Ja wiem, że w opisie się da.
I yy, tutaj, tak jak zawsze, komentarze czytamy na końcu.
No.
Tak.
Także jak będziecie włączać odcinek, znaczy live'a, więc będziecie wiedzieć. Dobra, to Winter.
Dokładnie. <clears throat> No myślę, że tutaj też sobie poradzimy. Mam taką nadzieję.
A ja tu jeszcze nigdy w to nie grałem.
Delpero przetrwaliśmy, to i to przetrwamy.
Aha, mi, za... mi zatrzymało transmisję, ale okej, najwyżej się przywitam jeszcze raz.
Dobra. Oby nam nie wywaliło.
Nieraz tak jest.
Nam na razie.
Tak wam wtedy wywaliło, jak żeśmy nagrywali tą drugą wycieczkę, coś takiego.
Aha.
Dobra, no, nazwa jest, a więc sorry, ale zaczniemy jeszcze raz tutaj u mnie.
Aaaa!
Dobra.
Jeszcze raz będę się witał. Dobra.
Się przebiorę.
Mm. Ej, gdzie tu się chowamy?
No właśnie nie wiem.
Dobra, to teraz jeszcze raz.
Ja też zbytnio nie wiem gdzie.
Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Walki o przetrwanie. Dzisiaj Legio...
Gdzie?
Y, jak to było? Przetrwanie na Legion Square.
Legion. Legion Square.
Aha.
Mhm.
Tak. I zapraszamy was do miłego oglądania. Mam nadzieję, że...
Square to jest jakiś przyułek, coś takiego.
Ja wiem, gdzie wlecę.
Tak, mam nadzieję, że mi już nie przerwie. Ale tak czy tak... Yy, komentarze piszcie śmiało, będziemy je czytać na koniec.
No. Nie da się tu wejść.
Kurczę, no. Trochę jest...
No jest przejebane.
Ale poleciało.
Tam jakiś gościu do mnie strzela. Co on robi?
A dzisiaj policjanty widzę.
O, jest.
Mhm. No to jest posterunek obok.
Tak.
To trochę chore, że policja nas atakuje tak.
<laughs> No dobra.
Wszystkie kary na nas idą.
Nie wyrzuciło mnie, a więc chyba się nagrywa.
Powinno już być właśnie. Peski, peski kolorowe.
Wiecie, że musimy znaleźć jakieś kryjówki teraz.
No właśnie ja to jak się rozglądam, ale nic nie widzę.
Bo nie damy rady.
Ja też nie widzę. Lecę środkiem, patrzę i
Ja się właśnie rozglądałem i tutaj nikogo nie zabijałem właśnie. Tutaj nie ma kryjówek.
nic tu nie ma.
Tu jest taki jeden, jakby śmigłowce leciały, taki ten ala tunelik malutki.
Nie, może tutaj chodźcie. E. A nie, to jest dziura.
Mam! Mam, chłopaki, tutaj coś jest.
Masz?
Chodźcie tu. Te między ścianami tutaj. Damy radę, myślę. Dachu niby nie ma, ale to przecież w żadnym chyba dachu nie było, nie? Tutaj myślę, że coś takiego damy radę.
U.
Okej.
Tutaj będziemy się chować, o.
Trupy idą.
Ewentualnie wy z tej strony, ja z tamtej, jak coś.
Mhm, mhm. No mogę nawet tu podejść.
Oni idą.
O, tutaj nawet się schowam za tym.
Sorry. A, ty jesteś tu, dobra.
Z tyłu lezą, nie widzę ich.
Widzę. Ale ja ich widzę, tylko też nie mogę ich dostać tam.
Dobra, tutaj tyły czyste. Mamy.
Gdzie on jest?
O!
O, jedny wlazł tutaj! Się dostał!
<laughs>
Przebił się normalnie, no przebił.
Dobra. Tam jeszcze jeden jest. Znaczy nie jeden, paru, bo jeszcze widzę tutaj jest nawet nie połowa jeszcze tak do końca.
Trzech, czterech, pięciu. Ja jeszcze się pojawiają.
Z tyłu jeden.
Ale ich tu jest.
Ale jeszcze na szczęście łatwi są.
Od groma.
Tak, tak, jeszcze jest właśnie łatwo.
Można podejść nawet ich, bo nawet nie trafiają w ogóle. Ten jeden, jeden mnie tam zaszedł. Znienacka cwaniaczek.
Tam jest jeszcze gdzie... O, dobra.
Poszedł. Poszedł w cholerę.
<laughs> Wiemy, że te walki o przetrwanie miały być trochę później, ale nie przejmujcie się, później też coś nagramy. Znaczy później też nagramy, znaczy się te walki o przetrwanie.
Mhm.
Więc spokojnie.
Może wezmę sobie kamizelkę.
Tak po prostu się dzisiaj złożyło.
Pancerz, okej.
No, puść mnie kwadraciaku jeden.
No, łap się.
Tam było u tego, u Tarzana. Dobra, i tam trochę tutaj
Pięćdziesiątka ich zabija z jednego strzała. Bieg, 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 no.
No, zabij go! Zabij! No, ładował mi!
Dobra, to ja najwyżej Steve tutaj będę za Bohuna teraz.
Dobra, to jeszcze mogę, bo tu widzę ich więcej.
Na razie nie dam, znaczy ogólnie tutaj.
Auta jadą, ej. Dobra, zajmę się nimi. Gdzie on jest?
Ale ich tu jest!
O, o. Słyszę auto. O, nie, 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 nie. Biegnij, laska, biegnij, biegnij.
Z której strony? Z której? Z której? No to no co, no co?
No idą z każdej. Tam ktoś biegnie.
Oni z różnych stron strzelają, ja już nie wiem, gdzie oni są, nie?
Tak samo, już się pogubiłem.
A u mnie wygląda, że oni do was weszli. Na mapce.
Bo weszli.
<laughs>
No gdzie ty jesteś? Nie ukrywaj się. Nie no, zginaj. Jeszcze jeden.
Aha.
Za nami.
Dobra.
O, dobra.
Jest. Udało się.
Już chyba broń zmienię, bo ten pistolet za mało ma w magazynku.
O, dziewiętnaście. Hehe. Ale ich tam było. Dobra, pancerz znowu.
Właśnie też trzeba znaleźć jakiś.
Ale tu krwi, zobacz. Bohuna, bo on chyba tutaj zginął jakoś.
Mhm. Przy filarach.
<laughs> Znaczy Tarzana. No to, to Steve.
Dobra.
Znaczy krzywy, kurde no. Będę się starał po mówić, ale ciężko, ciężko.
<laughs>
Dobra, lecę.
Dobra, Bohun masz. Znaczy ten Tarzan. A ja tutaj idę na swoje miejsce.
Gincie, masz kary.
Tam jest jeden ty.
O, ale szybko mi życie wysysają.
Zmień broń.
No już w końcu fala, która to jest czwarta.
Zmieniłem właśnie.
Hmm.
Gorzej, to tu śmigłowce jeszcze lecą.
No to jest tam taki tunelik mały.
Jeszcze nie byli chyba, czy byli?
Nie, jeszcze nie.
Już lecą.
Tu są! Chłopaki. Tu ich jest trochę.
Właśnie widzę.
No.
Ale potrzebują?
Trafiaj w nich.
Jest helik, dobra, ja się nim zajmę. Wy rozwalajcie tych.
Ło!
Okej.
Oj, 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 przeskakuj! No, kitraj. Ale odleciał.
Au, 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 au. Tutaj jest jakiś.
Od tyłu na, nas idą.
Idę. Wleźli już, ej.
O!
Martwe zwierzęta. A kysz.
No jeden został chyba.
Tak.
Z kałachem.
Jest. Udało się.
No.
Osiem, osiem.
osiemset osiemdziesiąt jedenaście.
Osiem, osiem.
Dajcie mi życie.
Apteczka, apteczka! No nie!
<laughs>
Ja muszę iść potem dalej.
Ale tu się zwaliło.
Dobra.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Zdążę się schować? Zdążę, zdążę. Wierzę w siebie. Jest.
Gdzie oni?
Uuu.
Gdzie oni?
Tu!
I to ile?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem było.
O, come on.
<laughs> Jeden się tam... No, wstawaj no.
Bardzo łatwo.
Ale ci cheaterzy?
To jadą, ale ja ich zajmę. Znaczy ja się nimi zajmę.
Dobra.
Jak coś. Jest, dobra, udało się.
O, ale tu wyłażą.
Widzę.
Dobra, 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 dobra. Mam tutaj ich paru, ale jest okej. Dobra.
Kurde, co, skąd mnie trafiają?
Tutaj idą na waszą stronę widzę.
Laska, laska,
Jest okej, dobra, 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 dobra.
Okej, wystarczy.
Dobra, jadą tutaj znowu, muszę ich rozwalić.
Okej.
Dobra.
Dobra. Mm. A. <laughs> Wysadzę to, bo później się pomylę. Albo wysadzę to przez przypadek, jak będzie koło mnie. A tak to już będzie spoko. Dobra, nie mam na razie ten. Znaczy życie mam całe, trochę kamizelki mi tam wzięło.
Mhm.
Nie będę na razie nic sobie tam zakładał z powrotem. No, kurczę, to mnie drażni, to się spoko. Uhuhu, ale u ciebie jest.
Dobra.
O, dobra.
Z tyłu.
Mhm. Tutaj jest ich trochę. Dobra, jest auto, to czekajcie, ja rozwalę auto.
Dawaj, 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 ja.
Dobra.
Serio, jakbym stał bliżej, to bym siebie zabił, ale okej.
A ja ich nie widzę w ogóle. Ale strzelają i trafiają.
O, z tej strony no.
Dobra, z tej strony zabiłem ich.
Aha.
Dobra, muszę pancerz sobie założyć. Swój.
Ja jeszcze nie zakładam. Nie marnuję.
A, już miałem życia nawet.
Auto!
I drugie.
Mogę się zająć.
Mhm. Widzę, widzę, widzę.
Oj, jest.
Dobra.
Jest.
Mistrzostwo za nami.
O! Po dziesięć. <laughs> siedemdziesiąt dwa naboje mi zostały.
A która teraz ta fala?
Siódma?
Nie wiem. Siódma?
Chyba tak.
Pancerz. Ej, zostało mi pięć kamizelek.
Gdzie przekąski?
A która fala?
No.
Siódma, dobrze mówię.
Siódma. O, tam u ciebie jest, widzę. Trochę ich. Motherfucker.
Ja właśnie z tamtej stronki. Jest życie teraz tutaj.
O, witam pierwszego oglądającego.
A, siema.
Ma.
Tutaj mam... Ja wysadzę helikopter jak coś.
Okej.
Dwa lecą.
Aha.
Teraz mogę się zająć
No, weź go. No fajnie. Jest.
Urwałem. Dobra. Jeszcze jeden.
Nie na celu mój helikopter.
Chyba nie.
Zostaw.
Ale mnie biorą.
Dobra. Ej, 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 za dużo ich tu.
Biorą na bogato. Uważaj, w okienku stoi. Dobra.
Koło mnie był, ja pierdzielę.
No.
Dobra, fala osiem teraz będzie.
Uff. Dobra, już biorę bojowy sobie. No to już.
Ja też.
Ja muszę sobie kamizelkę koniecznie.
Apteczka, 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 apteczka.
Życia. A.
Jest.
To już koniec.
Dobra.
Oj, nie wiem, czy był mądry pomysł. Znaczy dobry pomysł też łazić.
No, uwaga, uwaga, gdzie będą? Tam są.
Ej, tu jest fajne miejsce. Tylko że oni chyba stąd się spuszczają.
Oho, jadą chyba, bo słyszę już radiowozy.
A ja jeszcze ich nie widzę.
Ja też nie widzę, ale słyszę.
I to ile?
Aha. Poszły chyba. Nie wiem, czy tam zginął jeden, czy on... Nie.
Ale mnie cisnął. Wow, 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 wow. Cała seria w plecy.
Wow, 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 też zaraz ginę. Chowaj się tu. O. Koło mnie są, koło mnie są.
Ja tam nie dojdę. Z daleka ich ostrzeliwuję.
Spoko, spoko.
To już macie końcówkę.
Dobra, ja rozchodzę. Te dwa, bo tutaj chyba już tylko raz, dwa, dwa zostały.
Dobra, jeden poszedł. No.
Okej.
Dobra.
Osiem. Teraz dziewięć. I dziesięć.
Dobra. Kamizelka i apteczka. Apteczka, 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 apteczka. Oni mają bojowe! Czekaj, ja sobie wezmę trochę amunicji od nich. Bo tutaj mają bojowe już.
No właśnie, dobry pomysł.
I sobie zgarnę trochę amunicji tutaj.
O, trzydzieści, trzydzieści.
pięćset coś mam, nie?
Ja mam pięćset szesnaście.
Znaczy,
I dwieście magazynów.
ekwipunek. Która dziewiąta fala już? A, zarąbiliście.
Mhm.
Ale ich tutaj jest. Dobra.
Uuu.
Jak coś, to tutaj Steve ci pomogę. Na tej stronie.
Okej, okej.
Ja się przy ulicy kitram na nich czekam. Jeden rodzynek się odłamał od tej grupy, widzę. Leci do mnie. Już po nim.
Kurczę, no gdzie on? Aha. Dobra.
Ale no. Tylko tyle.
Zginę!
Nie.
Tak.
No, nie obracaj się tak, jeden z drugim.
No i znowu seria w plecy poszła we mnie.
Ej, nie, nie, chłopaki, chłopaki.
Bez jaj.
Ja zginę. Jeden strzał i po mnie.
Ja tak samo.
Wziąłem sobie kamizelkę.
Szybko. Ekwipunek, pancerz. Ło. Zdążyłem.
Jak mi kamizelkę zeżarło? Nie wiem, skąd oni w ogóle strzelają.
Mhm, no ma nie jeden strzał i już. No.
Koniec.
Dobra.
Cholera. Najpierw Bohun, później...
Uch.
Znaczy najpierw Tarzan, później Krzywy i teraz ja.
<laughs> O, dwanaście, dwanaście, dziesięć.
dwanaście, dwanaście.
<laughs> Dobra.
Dobra, ja mam wszystko.
Żyję.
Nie muszę nic dobierać, okej.
Wróciłem do żywych.
A jeszcze amunicję pozbieram.
Ostatnia fala teraz będzie, bo mam dwie kamizelki tylko.
Aha.
<laughs>
I trzy heliki będą.
O ja.
Ehe. Dobra, zajmę się helikami jak coś. Będę próbował, może tak. <laughs>
<laughs> I na sam koniec wezmą, zetną i się skończy.
I dziesiąta fala, dobra. Dobra, i dziesiąta fala i tutaj widzę, już tam idą.
To od lewej.
Ale jeszcze nie, nie namierzam ich. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wow! Jeden strzał i cała kamizelka poszła.
Aha.
Ta! No bo oni teraz minigana, to ja się w sumie chowam się.
Mi też.
O ja. Wow, znowu.
Mnie jeszcze nie trafili.
Ale ich dużo.
No, mnie jeszcze nie trafili, na szczęście. No, kurczę, no. Nic nie widzę przez te krzaki tutaj.
Mhm. Też tam myślałem, żeby stać, ale się nie da.
Jeszcze chyba nikogo nie zabiłem. <laughs>
Dobra, tamte idą.
Ła, ale naraz jeszcze taka banda się wzięła i...
Tak, dawajcie ich szybko. Bo zaraz heliki... Dobra, ja helikami się zajmę. Bo to nie ma sensu.
Okej.
O, jeszcze ominął.
Jest! Chowaj się, chowaj się!
Zdychaj. Ła, za ściankę. Nie, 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 no i po mnie, no, no.
No nie bez jaj.
No chowaj się! Zaraz po mnie będzie! Bez kitu! No, chłopaki, nara. Kurde!
Nie bez jaj. Ło, ale biorą mi życia.
No biorą, no. Lepiej kamizelkę sobie włącz.
No bo on sam został, ten Tarzan sam został, ale pewnie będziemy musieli powtórzyć.
Aaa, <laughs> nie no, kurde.
<laughs> Nie no, pierwszy raz, no!
Wow.
Ja... Zaliczyliśmy do dziewiątej fali. Kurczę, no.
Tak.
Nie wiem, czy powtarzamy? Nie, chyba.
Chyba nie, nie ma sensu.
Przynajmniej widzieliście, jak to mniej więcej wygląda do dziesiątej fali.
Mhm.
No niestety w poprzednich trzech częściach, że tak powiem, nam się udało. W tej niestety już nie.
Może przy, na
Niestety właśnie.
Bywa.
przyszły raz.
Chyba że macie jakieś pomysły na jakąś kryjówkę tutaj, to piszcie w komentarzach.
Dokładnie.
To się nam przyda.
Tam jest jedynie tunel.
Następny tryb adwersarza może nagramy w pół do tak dwunastej, myślę, więc możecie wbijać.
Tak.
To zobaczycie.
Która w ogóle jest?
Je, za dziesięć, jedenaście. Jakoś tak.
Mhm, to chwilę przerwy sobie zrobimy i nagramy znowu. A ja sobie...
Trzeba się jeszcze dozbroić w ogóle.
Jeden... No. Jeden komentarz sobie przeczytam.
Mhm.
Mam prośbę do znajomych. A nie, to od ciebie. <laughs>
Mhm.
Mi się wyświetliło.
Nawet to, to wtedy już...
No tak, wtedy kończymy my.
Aha. Powiedzmy właśnie, że jeżeli, jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie.
Mhm.
Jeżeli nas nie subujecie, to subujcie oba kanały.
Tak, żeby być na bieżąco.
Mhm. Zaglądajcie też.
Tak, Piotr Nuke Warriors.
No, zajrzyjcie też na nasze fanpage, na Facebooku właśnie.
Na Facebooku.
Nie na innych Twitterach czy gdzieś.
Mm, no i co?
No i dzięki, że jesteście z nami.
To wszystko.
O, na sam koniec pierwszy widz.
I T P.
No to siema.
I żegnamy.
Siema. I za niedługo, tak, ale za niedługo startujemy z kolejnych, więc spokojnie.
Ta, więc yy, ten, poczekajcie chwilę i będziemy...
Dobra. To ja też. Jeżeli wam się podoba, chcecie nas oglądać, subskrybujcie, lajkujcie nasze kanały.
Tak.
Yy, piszcie w komentarzach, co na przykład byście chcieli jeszcze zobaczyć z G T A, czy z innych G T A, jak wiecie już jakie mamy, bo są u nas na
Mhm.
A, jeszcze przypomnijmy, że dziś o szesnastej kolejny odcinek polskich trackersów, tak?
kanałach. Tak.
Mhm. Więc zapraszamy.
Mam nadzieję, że o szesnastej, no chyba że się przedłuży, no to...
Kolejny ład.
Szes- od szesnastej liczmy, tak.
Między szesnastą a siedemnastą rozpoczniemy,
No.
Tak.
tak jak zawsze.
Więc czekajcie.
Tak. Myślę, że ładunek jakiś znowu nowy dostaniemy.
Mhm.
Musimy jeszcze podpisać tam parę papierów, to tamto.
No tak,
<laughs> Ciężarówki
Aha.
tak, to trochę zajmuje.
może jakieś nowe dostanie, dostaniemy, ciągniki w sensie.
Sprzęty załatwić.
Zobaczymy, jak to będzie.
Aha.
Mhm.
No dobra, no to do zobaczenia wam.
Tak.
I za niedługo się jeszcze raz widzimy.
I oglądajcie nasze kanały. Trzymajcie się, cześć!
Aha. No, cześć, cześć.
Trzymajcie się, cześć, cześć.